Dzień dobry. Czy wiecie, że rośliny potrafią emitować światło? Na zdjęciu po lewej stronie widzimy liście kasztanowca razem z rozwijającym się pędem kwiatowym. Natomiast po prawej stronie wykonaliśmy zdjęcie, które umożliwiło zarejestrowanie światła emitowanego przez liście kasztanowca. Jak to jest możliwe? Wszystko dzięki chlorofilowi i zjawisku fluorescencji. Dzisiaj dowiecie się, na czym polega zjawisko fluorescencji chlorofilu, zobaczycie je na żywo, a także dowiecie się, jak wykorzystać fluorescencję chlorofilu w badaniach nad fizjologią roślin. Musimy sobie odpowiedzieć na kilka pytań. Pierwsze z nich to, gdzie znajdziemy chlorofil? Chlorofil występuje w zielonych częściach roślin, czyli głównie w liściach. I jeżeli spojrzymy na kolejne powiększenia, zobaczymy, że we wnętrzu komórek roślinnych występują kuliste struktury koloru zielonego. Są to chloroplasty. W chloroplastach znajduje się wewnętrzny system błon zwanych tylakoidami, który zorganizowany jest w dwa obszary. Pierwszy z nich to ścieśnione tylakoidy, zwane inaczej granami, które są połączone poprzez nieścieśnione tylakoidy, zwane tylakoidami stromy. I tylakoidy gran składają się od kilku do kilkunastu, czasami nawet kilkudziesięciu warstw, a każda z tych powtarzających się warstw ma około dwudziestu nanometrów grubości. Jeden nanometr to jedna miliardowa metra. I we wnętrzu błon tylakoidów znajdują się białka, które katalizują reakcję fazy jasnej fotosyntezy, czyli przekształcenia, przekształcenia energii świetlnej do postaci energii zawartej w wiązaniach chemicznych, która następnie jest wykorzystywana do syntezy szkieletów węglowych przez komórki roślinne. I te reakcje, reakcje fazy jasnej fotosyntezy nie byłyby możliwe, gdyby nie chlorofil. Chlorofil jest związany z większością białek katalizujących reakcje fotosyntetyczne. W dolnej części zdjęcia zaprezentowaliśmy strukturę przestrzenną jednego z, jednego z białek fotosyntetycznych, które odpowiada za wychwytywanie energii świetlnej. Białka przedstawione są jako fioletowe helisy, natomiast wnętrze tych helis jest poprzetykane cząsteczkami chlorofilu, które są też również zaprezentowane po prawej stronie. Spojrzymy na widok z góry, widzimy, że cząsteczki chlorofilu są umieszczone precyzyjnie w przestrzeni, są precyzyjnie zorganizowane i oddziaływują z komponentem białkowym. I dzięki takiej precyzyjnej organizacji możliwe jest katalizowanie reakcji fotochemicznych fotosyntezy.
Poza chlorofilami w błonach tylakoidów występują inne barwniki związane z procesem fotosyntezy. Są to pomarańczowe beta-karoteny, żółte ksantofile, a także barwniki z grupy chlorofili, chlorofil A, chlorofil B oraz feofityna A, która jest produktem rozpadu chlorofilu A. W błonach tylakoidów występują jeszcze inne barwniki, jednak te pięć z nich, które wymieniłem, są najbardziej rozpowszechnione. I jeśli chodzi o barwniki chlorofilowe, to wykazują one zjawisko fluorescencji. Czym jest zatem fluorescencja? Fluorescencja to emitowanie światła przez substancję, która została wzbudzona przez pochłonięcie, czyli inaczej absorpcję, promieniowania elektromagnetycznego. I zjawisko fluorescencji dotyczy zarówno materii ożywionej, jak i materii nieożywionej. Spójrzmy na widmo promieniowania elektromagnetycznego, które jest bardzo szerokie, jednak nas będzie dzisiaj interesował tylko mały wycinek z tego widma, czyli zakres światła widzialnego od około czterystu do około siedmiuset nanometrów. I światło o ściśle określonej długości fali posiada również ściśle określoną barwę. I tak światło o długości około czterystu nanometrów jest koloru niebieskiego, natomiast światło o długości siedmiuset nanometrów jest koloru czerwonego. I to, co jest ważne, że w zależności od długości fali świetlnej yy, światło niesie ze sobą różną energię. Światło o długości fali czterystu nanometrów, czyli koloru niebieskiego, będzie mieć energię wyższą od światła koloru czerwonego. Co się dzieje, kiedy cząsteczka chlorofilu absorbuje energię? Cząsteczki w swoim stanie podstawowym występują w jak najniższej konfiguracji energetycznej. I oświetlenie cząsteczki światłem powoduje absorpcję energii świetlnej. Cząsteczka przechodzi w stan wzbudzony. I ten stan jest wysoce niekorzystny, ponieważ każdy układ dąży do występowania w jak najniższej energii i stan wzbudzony bardzo szybko jest relaksowany do stanu podstawowego. Może to nastąpić zarówno na drodze bezpromienistej, jak i na drodze fluorescencji, czyli emisji światła o, krótsz-, o dłuższej długości fali niż to, którym była wzbudzona dana cząsteczka.
I spojrzymy na widmo absorpcji chloroplastów zaznaczone czarną linią na wykresie, to widzimy, że chloroplasty pochłaniają światło zarówno w zakresie niebieskim, jak i w zakresie czerwonym, natomiast nie pochłaniają światła w zakresie zielonym, dlatego też yy, liście widzimy jako kolor zielony. Natomiast chlorofil emituje tylko w zakresie światła czerwonego, czyli zarówno jeśli wzbudzimy go światłem o długości yy, około czterystu nanometrów, czy też o długości sześciuset pięćdziesięciu nanometrów, to fluorescencja zawsze będzie o długości fali około sześciuset osiemdziesięciu nanometrów. I po prawej stronie widzą Państwo roztwór chlorofilu, który jest oświetlany niebieskim światłem lasera i widzimy emisję fluorescencji koloru czerwonego. Jak mierzymy fluorescencję? Wykorzystywane są urządzenia zwane spektrofluorymetrami, których układ optyczny umożliwia wyselekcjonowanie światła o ściśle określonej długości fali, które wzbudza badaną próbkę. Próbka następnie emituje fluorescencję, która również może być precyzyjnie rejestrowana przez detektor, a następnie sygnał z detektora przekazywany jest do rejestratora, który zapisuje wyniki w formie graficznej. W przypadku badania fluorescencji chlorofilu również występują urządzenia, które służą do obrazowania fluorescencji, czyli zebrania sygnału fluorescencyjnego z dużej powierzchni i stworzenia tak zwanej mapy fluorescencji. Jest to możliwe dzięki zastosowaniu kamer C C D, w których każdy piksel będzie oznaczał inną pozycję na na przykład w obszarze liścia czy też kilku liści. I za chwilę pokażemy, jak zmienia się fluorescencja chlorofilu w warunkach naturalnych. Naszym obiektem będzie, będzie fasola wielokwiatowa. Tak wygląda tacka pomiarowa w urządzeniu i oświetlamy bardzo słabym światłem, tak aby umożliwić zebranie sygnału fluorescencji, ale nie wywołać żadnych, aby nie zaindukować żadnych procesów fotochemicznych, żadnych procesów fotosyntezy. I po lewej stronie będą widzieć Państwo obraz z kamery C C D rejestrowany przez komputer, natomiast po prawej stronie będzie to nagranie na żywo pokazujące zmiany intensywności fluorescencji w czasie rzeczywistym.
Jeżeli spojrzymy na zmiany intensywności fluorescencji w osi czasu, to możemy zobaczyć, że na początku sygnał fluorescencji był bardzo niski. Po zapaleniu światła intensywność fluorescencji znacząco wzrosła, a następnie powoli opadała, aż do uzyskania stabilnej wartości większej od fluorescencji początkowej. Ten efekt nagłego wzrostu fluorescencji po oświetleniu rośliny silnym światłem, a następnie powolnemu spadkowi został już opisany w latach trzydziestych dwudziestego wieku przez Wilhelma Kautsky'ego. Natomiast w kolejnych latach kolejne badania umożliwiły wyjaśnienie, dlaczego tak się dzieje. Otóż w warunkach ciemności większość procesów fotosyntetycznych jest nieaktywna i gwałtowne przeniesienie rośliny do warunków silnego natężenia światła powoduje aktywację procesów fotochemicznych, natomiast kolejne etapy fotosyntezy nie są jeszcze aktywne. W efekcie nie ma, roślina nie ma możliwości odebrania energii świetlnej, która została pochłonięta przez barwniki chlorofilu i nadmiar tej energii musi zostać odprowadzony w postaci fluorescencji. Natomiast im proces oświetlania trwa dłużej, tym aktywacja mechanizmów fotosyntetycznych postępuje i coraz mniejsza ilość energii jest odprowadzana w postaci fluorescencji, a coraz większa jest zużywana do reakcji fotosyntezy. I jak zjawisko fluorescencji chlorofilu możemy wykorzystać w badaniach naukowych? Przykładów jest wiele, ja wymienię tylko dwa. Z nich jest obrazowanie struktury chloroplastów za pomocą fluorescencyjnej mikroskopii konfokalnej. Wykorzystując odpowiedni mikroskop, który posiada optykę umożliwiającą wykonanie dużych powiększeń obrazów izolowanych, czy też chloroplastów w tkance, bezpośrednio w tkance liściowej, możemy rejestrować mapy wewnętrznej struktury chloroplastów i to, co jest ważne, za pomocą tej techniki możemy obrazować te struktury w warunkach przyżyciowych. Drugim, drugim przykładem zastosowania fluorescencji chlorofilu są pomiary wydajności fotosyntezy za pomocą fluorometrii typu P A M. Na zdjęciach prezentujemy urządzenie pomiarowe, w którym umieszczamy rośliny w odpowiedniej odległości od panelu diod L E D, które emitują silne, silne niebieskie światło, a fluorescencja chlorofilu jest rejestrowana jako światło czerwone. I zaraz Państwu pokażemy jeden z takich typowych pomiarów, który służy do wyznaczenia parametrów fotosyntetycznych danej rośliny. Po lewej stronie, tak jak poprzednio, będzie obraz z kamery C C D, natomiast po prawej stronie będzie się znajdował obraz nagrywany na żywo. Rejestracja będzie przyspieszona, po prawej stronie będzie, mają Państwo zegar, który będzie pokazywał czas rzeczywisty, który upłynął od rozpoczęcia pomiaru. I proszę też zwrócić uwagę, jak zmienia się intensywność poszczególnych fragmentów liścia wraz z postępem oświetlania.
Rejestrując zmiany fluorescencji chlorofilu w przedstawionym eksperymencie widzimy, że również po zapaleniu światła mamy gwałtowny wzrost fluorescencji, który następnie spada, aż do uzyskania stałego poziomu pod koniec cyklu pomiarowego. To, co jest nowością w stosunku do poprzednio pokazanego pomiaru, to te ostre piki. Są one efektem oświetlenia rośliny bardzo silnym błyskiem światła, który ma na celu zmierzenie maksymalnej możliwej w danym momencie wartości fluorescencji. I dzięki pomiarowi tej maksymalnej fluorescencji możemy obliczyć wydajność fotochemiczną, jak i wydajność niefotochemiczną procesów fotosyntetycznych. Wydajność fotochemiczna to taka, której energia świetlna pochłonięta zostaje przekształcona w energię wiązań chemicznych użytej następnie do syntez organicznych. Natomiast wydajność niefotochemiczna to jest ta część energii świetlnej, która została pochłonięta, ale nie została zużyta do syntezy związków chemicznych. I wydajności niefotochemiczne mogą być realizowane zarówno na drodze cieplnej, czyli poprzez emisję ciepła przez kompleksy fotosyntetyczne, jak i poprzez przez emisję światła, czyli przez fluorescencję. I stosując tą metodę możemy wyznaczyć parametry fotosyntetyczne dla poszczególnych roślin, czy to roślin kontrolnych, czy roślin z warunków eksperymentalnych. I jako trzeci przykład wykorzystania tej metody do badań fizjologii roślin przedstawimy, jak wykorzystać fluorymetrię typu P A M do badania czynników stresowych. Po lewej stronie widzą Państwo liść kontrolny, który był przechowywany w ciemności w temperaturze dwudziestu pięciu stopni, natomiast liść środkowy był przechowywany w temperaturze czterech stopni, a liść po prawej stronie w temperaturze minus dwudziestu stopni Celsjusza i wszystkie te liście były przechowywane przez okres jednej godziny. I za chwilę uruchomię pokaz, który został wykonany w taki sam sposób jak poprzedni pomiar. I będą Państwo mogli zaobserwować, jak zmieniają się wartości poszczególnych parametrów fotosyntetycznych.
Widzimy, że największe zmiany można zaobserwować przy roślinie, przy liściu przechowanym w temperaturze minus dwudziestu stopni. W tej temperaturze można powiedzieć, że roślina, procesy zachodzące w tkance roślinnej zostały całkowicie zahamowane, nastąpił rozpad błon komórkowych i proces fotosyntezy już nie może zachodzić. Natomiast różnice pomiędzy temperaturą dwudziestu pięciu stopni a temperaturą czterech stopni są nieco bardziej subtelne, ale wyznaczając odpowiednie parametry fotochemiczne jesteśmy w stanie rozpoznać, które procesy fotosyntezy zostały zahamowane jako pierwsze pod wpływem działania niskiej temperatury. Stosując badania fluorescencyjne w biologii roślin możemy uzyskać wiele wspaniałych obrazów różnokolorowych, które nie tylko są estetyczne, ale też umożliwiają nam zgłębianie mechanizmów molekularnych procesu fotosyntezy, a także badania, jak różne czynniki stresowe, zarówno biotyczne, jak i abiotyczne, wpływają na proces fotosyntezy, jak i na wzrost i rozwój roślin. Dziękujemy Państwu za uwagę. Ten wykład był częścią fascynującego Dnia Roślin na Wydziale Biologii Uniwersytetu Warszawskiego. Radosław Mazur i Małgorzata Krysiak. Dziękujemy Państwu za uwagę.